I experienced a strange sensation.
Łódź okazała się bardzo ciekawym miejscem. Nigdy wcześniej tu nie była. Miasto wydało jej się nostalgiczne, romantyczne, z o wiele wolniejszym rytmem życia niż w Warszawie. Poczuła się tu bezpiecznie. Postanowiła usiąść w pobliskim parku i zapalić papierosa. Wraz z pierwszą przyswojoną dawką nikotyny dotarło do niej, że w zasadzie nie ma się gdzie podziać. Chociaż w ubiegłym tygodniu miała wiele możliwości uzyskania sowitych wynagrodzeń, żadnej z propozycji nie przyjęła. Swoją drogą chyba była najbardziej nieprzystępną i groźną panną lekkich obyczajów w tym burdelu. Do tej pory nie wie, dlaczego nikt z zarządzających domem uciech się na nią nie zaczaił, nie zapytał, co ona tam robi. Nikt też na nią nie doniósł. Głupstwo, pomyślała. Znów próbuje szukać dziury w całym. Grunt, że krytyk, seksista, poligamista dostał nauczkę. Co jednak począć w tym pięknym, skąpanym w słońcu mieście o zabawnym dworcu pamiętającym czasy świetności fabrykantów? Takich decyzji nie można podejmować na głodniaka. Udała się więc do jednej z budek z hamburgerami, których zabawny rządek znajdował się od strony zachodniej dworca, obok parkingu. Ani budki, ani strawa w nich podawana nie wyglądały zbyt apetycznie. Głód jednak przezwyciężył lekki opór. Michalina podeszła do jednego z okienek i zamówiła rzeczonego hamburgera z mocarną porcją surówek. Zasiadła na plastikowym fotelu ogrodowym i wcinała w pośpiechu. Czuła się bowiem lekko zażenowana faktem, że byle przechodzień może zobaczyć, jak je i jak nadmiar surówki wylatuje jej wprost na trotuar. Szybko więc pochłonęła danie, nabawiając się przy tym czkawki, i udała się do najbliższego kiosku w celu kupienia gazety codziennej i paczki papierosów. Nie było jej ulubionych, więc postanowiła zmienić przyzwyczajenia. Zamiast kameli kupiła kristale. Wróciła ponownie na ławkę w parku, przeglądając gazetę, znalazła notatkę. Wczoraj w nocy w niewyjaśnionych okolicznościach doszło do postrzelenia znanego intelektualisty Michała Sądysty. Mężczyzna obecnie znajduje się w jednym ze stołecznych szpitali. Jego zdrowiu nie zagraża już niebezpieczeństwo. Policja szuka sprawcy.
Intelektualisty. Z przekąsem powiedziała na głos dziewczyna, po czym zaczęła szukać ofert pracy i jakiegokolwiek miejsca, gdzie mogłaby się odświeżyć. Kiedy zobaczyła, jakie są ceny wynajmu pokoju w hotelu, szybko przypomniała sobie o Zdence, byłej narzeczonej jej kuzyna, którą poznała kiedyś w Warszawie. Może jeszcze mieszka w Łodzi, pomyślała. Sięgnęła do swojego notesiku, w którym zawsze skrzętnie spisywała nie tylko posłyszane wyznania miłosne, ale także numery ludzi bliższych i dalszych lub takich, którzy ją z jakiegoś powodu zaintrygowali. Numer Zdenki zapisała, ponieważ dziewczyna ta w jakiś osobliwy sposób ją pociągała. Imponowała zaradnością, rubasznością, a nade wszystko Michalina uwielbiała jej głos. Niski, aksamitny, tak erotyczny, że każda wypowiedziana zgłoska wzbudzała głębokie westchnienia w Michalinie. Wiele miesięcy przed całą tą aferą z sądystą i premierą książki uwielbiała dzwonić do Zdenki jedynie po to, żeby usłyszeć pełne ciepła i mocy „Halo?”, po czym rozłączała się jak dzieciak. Udała się zatem spiesznie do najbliższej budki telefonicznej. Ktoś już w niej stał. Ktoś, kogo już widziała. Uśmiechnęła się do swoich myśli. To znów ten uroczy konduktor. Kiedy skończył rozmowę i wychodził z budki, również się do niej uśmiechnął. Już wolne. Miłego dnia! Powiedział promiennie, po czym zniknął w blasku słońca i feerii zieleni parku. Michalina odpowiedziała mu jedynie kiwając głową, mrużąc oczy i uśmiechając się dziewczęco. Wiedziała, że ten mężczyzna przynosi jej szczęście. Weszła do budki, włożyła kartę magnetyczną i wykręciła numer, mając nadzieję, że nadal należy do Zdenki. Halo! Usłyszała męski, zaspany głos. Poczuła niepokój, a zaraz potem rozdzierającą rozpacz, że jej pomysł upadł. Halo? Mówi Michalina Działoszyńska. Czy zastałam Zdenkę? Wybełkotała, czekając na odpowiedź jak na wyrok. Mężczyzna westchnął ciężko i krzyknął poza mikrofonem swojej słuchawki. Zdenka! Jakaś pani do ciebie! Halo? Michalina usłyszała aksamitny głos i poczuła się uratowana. Ciąg dalszy nastąpi.